Witam was, jestem Repus, oto jest Europa Universalis 4 po wojnie Lig, w której to ogarnąłem swoje tereny. No w Tyrolu tutaj chcą się buntować, tutaj tak troszkę bym powiedział, tak troszkę. Ale my sobie ruszymy na wojnę z Nurembergiem. Dałem ich do trenowania, nie, do pilnowania, żeby nie buntowali się. Nie tutaj zwiększać autonomii, ponieważ to jest złoto, które ładnie dobustowałem. Ale nie trzeba najwyraźniej. Zaatakujemy sobie Nürnberg z tego powodu, że mają sojusz z Milanem, na które nie odpowiedzą, z dwóch powodów. Pierwsze są, dostają w pierdziel od Prowansji i od Francji, chociaż zerwę niedługo z nimi sojusz, a drugie to jest dlatego, że oni mają dobre relacje z nami. Zaatakujemy sobie przy okazji Palatynat, no bo tak wyjdzie. I sojuszników Palatynatu. Trzeba tutaj pokazać, że cesarz jest gówno wart i powinni zmienić cesarza, bo ten Palatynat mi wkurwia. Ktokolwiek inny, nawet Czechy byłyby lepsze. Chyba Brandenburgia, nawet Lippe. Bo ja nie chcę, żeby na mnie głosowali, szczególnie, że ja mam na razie, u mnie na razie rządzi konsort, czyli rządzi ta królowa zastępczyni. Walczymy także przy okazji, znaczy powinniśmy przynajmniej walczyć z sojusznikami Palatynatu. Dobra, Austria się dołączyła. Nie wiem, jak tam inni czy się dołączą i kogo mają na sojuszu. Knighty, Essen, Anhalt, Frankfurt, Austria, Ulm, Verden. Oni istnieją, o kurde. Myślałem, że już ich zjadłem. Właśnie, będę im wojnę powiadać niedługo, bo będę chciał, żeby Bremen miał całego tego state'a. Ja się tutaj dokopię albo tą stroną, albo tą stroną. Ta strona będzie mniej kosztowna w agresywną ekspansję, bo to jednak jest Hamburg, Lubeka, ewentualnie tak. Bo mam na myśli, że chcę też coś od Danii zająć, bo tak jak widzicie, pomogłem Rosji zaatakować Danię i sorki, sorki, mikro poprawiłem. I troszkę zajęli sobie, no całą Finlandię i tutaj Inflanty praktycznie, więc widzicie. Okej, Everlasting Friendship 512, 202, Mariusz 434. Kurczę, ale akurat debil. Pozbywamy się go. Od razu go trzeba wyrzucić z siodełka? No kurde, z końca wypierdzielić w cholerę i tyle. Jak widzicie, jak możecie zauważyć, mam dużo manpowera, a nie idę w wojsko zwykłe, tylko idę w wojsko najmusowe. To dlatego, że najmusów jeszcze trzymam po prostu z poprzedniej wojny. No i na razie nie widzę wielkiego powodu, żeby ich zmieniać. Tutaj widzę, że bardzo się rzucili na tą prowincję. Starczy, że zajmę Frankfurt o wiele szybciej niż oni tam zajmą. O fuck, zarąbiście straciłem 5000 ludzi. Ja zajmę ten Frankfurt szybciej niż oni zajmą ten. To Bremę na pewno. No i znowu nic z tego nie wyszło. Świetnie, chyba że znowu straciłem ludzi, to XD. Super oblężenie, kurde. A tutaj jakimś wojskiem stanęli. Ja tutaj wolę w tym Intalu stać, ponieważ co mi się zbuntować? A to Austriacy teraz. A to nevermind, jak Austriacy to spoko, mogą się jeszcze gdzieś indziej zbuntować. Chodzi o to, że tutaj chciał się bunt Tyrolu zrobić, a jakby był bunt Tyrolu, to nie byłbym w stanie go wyprowadzić gdzie indziej. Chyba że tutaj. Nie, to tutaj Tyrol jeszcze mam prowincji. To właśnie, nie byłem ich w stanie wyprowadzić gdzie indziej.
A nie chciałbym się w górach na -2 bić, dlatego stałem tutaj armią. Dobra, w takim razie zajęliśmy tą prowincję, cały czas na Najmusach działam, jak widzicie. Brema tutaj poszła sobie wojskiem. Zajmijmy sobie do końca tych typków i pójdziemy tutaj się bić bezpośrednio główną armią. Z ziomkiem. Dobra, not bad jest, not bad. Our administrative advisor will go. Albo jakieś pojebane gówno się dzieje. Okej. Jest szansa, że Fog of War spadnie, zniknie, nie wiem. Jakiś tam procent szans tego jest. Okej, udało się ich tutaj wyrzucić stąd. Brema powinna odbić. Szkoda, Hoi chyba nie odbije, szkoda, powinna. Tutaj mamy jeszcze Anhalt. A właśnie, mogę pokończyć niektóre państewka, na przykład. Nie, Ulm jeszcze jest, o kurde. Ulm, Anhalt, Knighty, Frankfurt. Frankfurt mogę wyłączyć, Frankfurtu nie chcę zjadać. Frankfurt już nawróciłem podczas wojny Lig na prawidłową religię, ale teraz dawać mi pieniądze. Knighty, Verden, Essen, Palatynat. Jakby można było zmusić Palatynat do przestania bycia cesarzem, to by było dobre, bo Revoke Imperial Reform nie ma sensu większego. A anulować traktaty na przykład możemy im z kilkoma państwami, żeby... Nie, ich mam zamiar zanektować. Żeby po prostu nie byli tacy OP. Dobra, tutaj nie muszę dużo pieniędzy od nich brać. Cyk, Palatynat skończony i teraz zostały państwa, które Palatynat wezwał do wojny po swojej stronie, a Palatynat sam się już wycofał z wojny. Dobra, tutaj oddajemy to Bremie, bo chcę, żeby całego state'a mieli. Bremka, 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 czy Werdę, Werdę. He, Werder, if you know what I mean. Że po prostu się porąbałem z tym, gdzie jest Werder. I nie wiedziałem, że muszę do Afryki popierdzielać. Możemy złapać 14 tysięcy Austriaków. Zawsze bicie armii austriackiej jest fajną sprawą. O, w Luneburgu ich złapiemy. Stack wipe? Nie. O kurde, jakim cudem nie. Wiedeń zdewastowany. A czemu ja tracę pieniądze? A, bo musimy bardziej zapłacić, żeby mieć lepszą tą. I armii profesjonalizm. No dobrze, za 5 armii profesjonalizmu jestem w stanie zapłacić tyle pieniędzy, szczerze mówiąc. Teraz pójdziemy na Anhalt, Wiedeń zajęty. Kolejny forcik. W sumie od nich bym chciał chętnie jakieś Chili na przykład, bo na Chili mam akurat claima, to raz. Albo Graz też byłby spoko, ponieważ chciałbym mieć dostęp dalej, a Austria mnie tak cyk blokuje centralnie. Bardzo, bardzo długim takim wężykiem. A wolałbym, żeby tego nie robiła. O, ale tutaj się Austriacy wycofali do Anhaltu, to już są zniszczeni.
Francja byłaby chętna dołączyć się do wojny po mojej stronie. Nie wiem, czy Milan coś stracił w tej wojnie. Możliwe, że tutaj stracili prowincję dla Savoyu. Chociaż Prowansja tutaj to w pewnym momencie dostawała wpierdziel, a nagle się rozrasta i to mi się nie podoba. O, tutaj stanęli wojskiem obok mnie i sobie oblegają. Troszkę zabawne. Pójdźmy sobie właśnie na tą ich armię. Forty, które są tu i tutaj, w ogóle umocniłem do czwórki, żeby mieć stuprocentową pewność, że nie będą mi tutaj zawracać głowy. A ja już się nie boję atakować wolnych miast, ale cały czas wielkim problemem wolnych miast jest duży koszt War Exhaustion, jak ich weźmiemy. Jakieś Memmingen, tak, pozbądźcie się tych sojuszów, jeżeli coś takiego mieliście. Z kim my jeszcze się w ogóle bijemy tutaj? Tak. A Anhalt możemy wyłączyć. Anhalt, pieniądze. Też są nawróceni, świetnie. Okej, Verden sobie zjem. No mini koalicja tutaj się odpali, ale to jest dla mnie, według mnie gówno koalicja. I mają sobie z całego state'a, mam nadzieję, że tutaj na morzu coś będą latać oraz będą przydatni ogólnie. Plus ten forcik, o, tutaj buncik powstał. Plus ten forcik, co oni tam mają, to on kryje całego state'a, więc jest spytkę. Pokonamy sobie tych buntowników, no trochę strat pójdzie, ponieważ jednak walczę na -2, ale to nie jest jakieś wielkie straty, od razu możemy pójść w sumie też na nich, bo oni będą mieli teraz -2 do rolu. Do rola. Cyk, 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 cyk. Możemy kończyć w sumie Austrię. Austria, ja chcę od was chili, tak, albo Graz do końca state'a, chociaż 44, o kurde. A ja chcę jeszcze w tego Free City zjeść. Uwolnić chili. No, uwolnić chili, troszkę dyplomatyczne. Z Deep Point Time mamy w sumie niestety problem. Ponieważ po prostu nie stać. Mamy do dupy władców na Deep Pointy, a chciałem pójść teraz straight idea, co jest małym problemem teraz dla mnie. Cyk, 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 cyk. Dobra. Esien. A gdzie jest Esien do cholery? Tutaj. No dobra, trzeba podejść do tego Esien. Esien ma... Wyślimy tam najmusów. Bo nie ma co samemu się męczyć. No i co? Widzimy się za sekundkę. Okej, jesteśmy po right back. Nie wchłonę jak Nurembergu, bo agresywna to jest szmata i tyle, i suki nie chcę znać. A tak na serio to zjemy sobie teraz Luneburg, czy część Lunenburgu, ponieważ chciałbym się dobić do <clears throat> Meklemburgii, ponieważ mam plan, że w kolejnym odcinku niszczymy cesarstwo. Musi mi się to udać, musi mi się to po prostu udać. Jakoś wykalkulowałem, że starczą 4 wojny, już nawet nie pamiętam jak, będę musiał później wykalkulować jeszcze raz, ale że starczą 4 wojny, w ogóle Austria jest protestancka, wait a second, no, XD. Że starczą 4 wojny, żeby ogarnąć zniszczenie cesarstwa.
I potrzebuję do tego dobicia się do Meklemburgii. A będę prowadził 4 wojny na raz, tym z Austrią, bo myślałem na początku, że z Palatynatem, ale z Austrią też. No ale teraz trzeba właśnie dostać się do Meklemburgii, gdzie Meklemburgia jest jednym z elektorów, a po prostu ich sojusze sprawiają, że nie mam jak pośrednio się do nich dostać, więc muszę się dostać do nich bezpośrednio. Z całym mają sojusz z Opole i ze Szczecinem, Luneburg, więc nie robi mi to żadnego problemu. Cyk. Czy dostanę, tak, dostanę się od razu im do stolicy. A jeszcze tutaj do Opola jakoś trzeba się dostać. Tą armią prawdopodobnie wezmę jakimś cudem jakieś przemarsze dokładnie, żeby się dostać. Bot zawsze tak robi, że on zawsze bierze przemarsz, żeby się dostać do wroga, tak na serio to wróg dociera do niego. O, Luneburg padł w miesiąc, jak miło, a teraz 14% weszło w miesiąc, znaczy ogólnie weszło 14%. Ale jak z reguły potrzebuję, nie wiem, jakiś Fort Epic oblegam i mam te 14%, to jest jak 2%, a dla bota jest jak 30%, więc <laughs> no więc teraz się przyfarciło, ale niekoniecznie czy tego farta chciałem. Już teraz tikuje mi, żeby zupgrade'ować technologię, ale ja nie chcę upgrade'ować technologii, wolę sobie doupgrade'ować na przykład stolicę. Z tego powodu, że dyplomatyczną jestem w tyły. Nie dość, że po prostu dawałem dużo, uwolniałem dużo tych państw, oddawałem prowincje i tak dalej, to mnie to dużo dyplomatycznej kosztowało. To, że mam właśnie władcę debila na dyplomatyczną, kolejny będzie dobry. Ogólnie było tak, że po prostu przedstawiłem kolejnego tutaj dziedzica, bo tak, bo urodził się dziedzic debil i tego dziedzica debila wyjebałem, jak już pokazywałem i po prostu przedstawiłem nowego, wykorzystałem tą nową mechanikę, która jest teraz w tym DLC, albo w tym dodatku, w tym patchu. Więc tak zrobiłem po prostu i tyle. Lipę nie mam ochoty zjeść, bo to jest niepotrzebna agresywna ekspansja. Też troszkę pozmieniałem sobie układ sojuszy. Wywaliłem Milan z naszego sojuszu, a dodałem Hiszpanię. Więc teraz mam praktycznie wszystkie niezbędne takie sojusze bez pierdółkowatych, czyli mam Francję, Hiszpanię, Rosję, o ja pierdzielę, Commonwealth pierdala Osmanom, i Serbię, którą właśnie trzymam, żeby Osmanów móc tutaj sobie pobić. Kurczę, trzeba by jakoś się dostać do Osmanów, żeby ich też zjadać, prawdopodobnie przez papieża, to jest też opcja, ale chcę tego cesarstwa się pozbyć. Bo mnie to... Te miasta, one są bogate. One są bardzo, 23 developmentu. 32. A dopiero powiedzmy tutaj, plus 3, plus 3 trade center. No to po prostu szkoda gadać, no to jest takie bogate, że aż mnie boli wewnętrznie, że ja tego nie posiadam.
Ale za dużo agresywnej robi to, że są Free City. A Free City powinni przestać być w momencie, jakbym zniszczył cesarstwo, bo to jest Free City, to jest typ rządu w cesarstwie. Nie ma chyba Free City poza cesarstwem. Cyk, robimy tak, robimy tak, robimy tak. Wasze relacje mnie gówno obchodzą, wyskakiwałem po prostu z mamony, jak już tam najmusów wysłałem. Dwie prowincje biorę od was z 50 agresywnej. A jak pójdę przez ten teren, 50 więcej, to nie jest moje, więc nie mogę wziąć. To należy do Meklemburgii. Meklemburgia mogłaby tutaj, tylko to jest zbyt duże ryzyko. Wait a second. A czy ja będę mógł to okorować, jak sam Luneburg wezmę? Bo przez Bremę. Tak, mogę, bo przecież tak robiłem w Irlandii, co nie? A w Irlandii robiłem za pomoc podczas gry Rodos. Dobra, to w takim razie zróbmy po prostu tak, weźmy Luneburg, bo potrzebuję bezpośredniej granicy z Meklemburgią. Agresja nam dzięki temu nie rozpierdzieli, będzie to brzydko wyglądać, ale ja o wygląd nie dbam, <laughs> haha, wszyscy wiemy. I tak na serio kończymy w tym momencie odcinek. Ja właśnie będę musiał teraz ponownie wyliczyć, co ja muszę tutaj zrobić, żeby po kolei wypowiadać wojny, do najważniejszych wojen wezwać sojuszników, czyli do tej pierwszej i po prostu jak to wszystko ogarnąć tutaj, żeby jak najskuteczniej zniszczyć cesarstwo. Ale widzimy się już jutro. Na razie, cześć, pa.